Mm. Pycha pierogi. Bardzo dobre. Mmm. Mmm. Pycha. A co w najnowszym drodze? O, sami zobaczcie. Grudniowe już czeka. W najnowszym numerze miesięcznika W drodze piszemy o odwadze. O odwadze, która w naturalny sposób kojarzy nam się z cnotą męstwa, z wyznawaniem swojej wiary, z przyznawaniem się do Pana Boga, wyznawaniem wiary w Ewangelię i swojej wartości. Oczywiście to jest prawda. I o tym także znajdziecie w miesięczniku W drodze, ale także o tej odwadze, która jest związana z taką codziennością, codziennością życia. Skąd się biorą ludzie odważni? I czy ludzie odważni to są ci, którzy się niczego nie boją, albo jak ludzie odważni radzą sobie z lękiem i strachem? I że jak człowiek, o którym mówimy, że jest odważny, przyznaje się do tego, że, że się boi, to znaczy, że co, już ma mniej odwagi, a może właśnie to jest dowodem jego odwagi. Jak odwagi uczyć? Jak uczyć swoje dzieci odwagi i męstwa? Czy to jest jakiś specjalny kurs, czy jakiś specjalny sposób trzeba przeprowadzać na dzieciach ćwiczenia? Skąd się to bierze? Wyśmienite dwie rozmowy. Jedna z Aleksandrą Sommerfeld, która jest terapeutą i pracuje z, z młodzieżą i opowiada o swoich doświadczeniach. I równie druga dobra z siostrą Małgorzatą Chmielewską, przełożoną wspólnoty Chleb Życia, której chyba nie trzeba przedstawiać. Na pytanie, które zadajemy jej, czy siostra jest odważna, mówi: hmm, nigdy się za taką nie uważałam, po prostu robię swoje. Co to znaczy w życiu robić swoje? Jak to jest robić w życiu swoje? O tym w najnowszym W drodze. Ponadto w najnowszym W drodze yy, o miłosierdziu w praktyce, czy może raczej o tym, jak sobie z tym miłosierdziem w swoim sercu poradzić, czyli o emigrantach i uchodźcach. Jak mówi ksiądz biskup Krzysztof Zadarko, zajmujący się w Polsce od strony episkopatu emigrantami, będziemy mieli ten problem, problem ludzi, którzy się przemieszczają nie przez ten miesiąc, nie przez dwa najbliższe miesiące, tylko przez kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt najbliższych lat. Za tym, co dzieje się wciąż na granicy polsko-białoruskiej, są bardzo istotne pytania dla nas chrześcijan, bo my umiemy sobie wytłumaczyć tą całą sytuację i politycznie, i psychologicznie, i socjologicznie, i ekonomicznie, i to jest wszystko bardzo dobre. Ale jak w tym wszystkim mają odnaleźć się ludzie wierzący? Czy wtedy, kiedy mówią pomoc, traktowanie humanitarne, są rzeczywiście tymi niemądrymi, głupimi, nieroztropnymi, którzy nie kochają swojego państwa, chcą go otworzyć na, na oścież, a z drugiej strony ci, którzy mówią, no dobrze, a jak zamkniemy te granice i nikogo nie wpuścimy, no jak to w ogóle się ma do Ewangelii? Co to ma wspólnego z obroną ojczyzny? Co to ma wspólnego z patriotyzmem?
O tym w najnowszym W drodze także. Trochę z perspektywy, kiedy wszystko się już uspokaja, przynajmniej na chwilę się uspokaja i wydaje się, że jakby już coś się normowało. Ale przecież to są dalej palące pytania i dalej to palące pytanie Ewangelii: byłem przybyszem. No i właśnie, czy przyjęliście mnie? Myślę, że wielu z nas będzie sobie zadawać to pytanie przy okazji Bożego Narodzenia, pustego talerza, przy stole, łamania się opłatkiem. Dla wielu będzie to pewnie dosyć niełatwy gest w tym roku. Tym bardziej poczytajcie W drodze. Oprócz tego o e, Matce Bożej. No wiem, wydaje się, że <laughs> o Najświętszej Maryi Pannie, o Maryi powiedziano już właściwie wszystko, ale może pora spojrzeć na nią jak na prostą dziewczynę z prowincji, nastolatkę, która nagle znalazła się w środku najważniejszych wydarzeń świata. Co my tak w ogóle wiemy o jej życiu? Skąd pochodziła, jaki miała dom, jakich miała rodziców? Co działo się wtedy, kiedy, o czym Ewangelia nie pisze, pomiędzy narodzinami Pana Jezusa a jego życiem dorosłym? Czy my mogle możemy rekonstruować jej życie? Jak to życie się toczyło, jak się skończyło? Co mówi Ewangelia, ale także co mówią źródła pozaewangeliczne o Maryi? O właśnie, dziewczyny z prowincji. O tym także w najnowszym W drodze. A oprócz tego to oczywiście znacznie więcej na stu sześćdziesięciu ośmiu stronach za tą samą cenę. No bo wiadomo, numer świąteczny, może warto będzie coś więcej poczytać. Więc tak, jak najbardziej W drodze spuchnięte, ale cały czas tyle samo kosztujące. A na tych stu sześćdziesięciu ośmiu stronach między innymi nasze polecenia jak co roku. Co roku tego, co warto było oglądać, albo co przegapiliście w kinie, albo co warto było czytać w rankingu bardzo, oczywiście jak zawsze subiektywnym, ale przez to bardzo interesującym. Podsumowanie życia Kościoła, a na końcu to, o czym mówię przez cały rok. Zachęca do prenumeraty. Jeżeli chcecie komuś zrobić prezent, prezent na święta, taki prezent, który z kimś będzie pół roku, rok, a może nawet dwa lata, kupcie mu prenumeratę miesięcznika W drodze. Szczegóły w środku, ale także na naszej stronie, to oczywiście doskonale znacie. W drodze już do kupienia przed wybranymi klasztorami dominikańskimi, w dobrych sklepach prasowych, a także przede wszystkim na naszej stronie w drodze kropka p l. Już jesteśmy. Pozdrawiamy Was adwentowo i świątecznie i bardzo nisko się polecamy do czytania. Roman Bielecki, redaktor naczelny.